Jesteśmy bardzo zmęczeni. Wczorajszy dzień był naprawdę bardzo ciężki, nie tylko dla nas, ale i też dla Was. Dlaczego, dlatego Wam współczuję tej sytuacji, która tam nastąpiła. E, ale wracając, e, jesteśmy przemęczeni, bolą nas ręce, wysiłek jest ogromny. Nie sądziłem, że ta trasa będzie tak wyglądała. Naprawdę nie wiedziałem, że to będzie aż tak ciężkie, ale wydaje mi się, że już najgorsze mamy za sobą. Dzisiaj chcemy wpłynąć do Warty, co jest prawdopodobne, że się, prawdopodobnie, że się uda. Z tego względu, że mamy już krótki odcinek i naprawdę dzisiaj rzeka nam dopisuje, pogoda nam dopisuje. Eee, wypoczęci jesteśmy zregenerowani. Jesteśmy zregenerowani i właśnie mamy wypoczynek, na którym e, dla Was to nagrywam. Co najgorsze jest? Najgorsze jest to, że po prostu dłonie nie wytrzymują tej presji, tego wysiłku. Cały czas te stawy, wszystka, każda chrząstka, chrząstka, chrząstka jest w, tak naprawdę w bólu, e, bo ten wiosło cały czas trzeba trzymać i cały czas wiosłujemy tak naprawdę bez przerwy. Gdzieś tam chwilowe momenty są, gdzie odpuszczamy wiosła i nas niesie nurt, ale naprawdę trzeba cały czas wiosłować, żeby się przemieszczać, żeby jak najwięcej tych kilometrów robić. Bo też wiadomo, my chcemy też jak najszybciej z tej wyprawy wrócić.
W każdym razie na początek przepraszamy za nie najlepszą jakość wideo i dźwięku, ale dbamy o swoje telefony i on sobie, one są w takich zabezpieczeniach. E, to piąty dzień e, tego wyzwania. Cały czas oczywiście pojawiają się pytania. E, po pierwsze, kto to wymyślił? To jest jedno i wiadomo, że drugie, czy w ogóle osiągniemy cel, bo myślę, że i Kuba, i ja, i Zoja z pokorą podchodzimy do tego, co dookoła, mimo że to, co dookoła jest oczywiście piękne i naprawdę czasami bardzo, bardzo majestatyczne, no to jednak e, podchodzimy do tego z pokorą. Piąty dzień i dużo ludzi, dużo dobrych ludzi po drodze, dużo dobrych ludzi tam e, u was przed, e, przed ekranami komputerów, telefonów komórkowych, bo czujemy to wsparcie. Zresztą czytamy wasze komentarze i e, wasze sygnały i głosy kibiców. E, co najważniejsze,
Że jesteśmy na mieliźnie.
co najważniejsze, trafiliśmy właśnie na mieliznę. Tak to wygląda. Realnie. Także praktycznie relacja na żywo.
Najgorsze też są poranki tak naprawdę, gdzie śpimy pod namiotem, bo rano wstajemy i wszystkie nasze rzeczy są wilgotne. Namiot, śpiwory, wszystko jest mokre. I nie jest najcieplej w porank- o porankach, bo wstajemy o szóstej rano, wyprawę zaczynamy bo prawdopodobnie bodajże siódma albo ósma, zależy od dnia, jak jesteśmy zmęczeni. Eee, I dzisiaj E, dzisiaj naprawdę wypoczęliśmy. Naprawdę chciałbym podziękować tym wszystkim osobom, które nam pomogły we wczorajszym dniu. Dowiozły wodę, dowiozły jedzenie, załatwili hotel, wyciągnęli kajak, nawet nam pomogli. Osobom, które przechowały ten kajak w swojej stodole. Bardzo Wam wszystkim dziękuję. Ludzi, których mijamy, naprawdę są super, bo nam bardzo dużo pomagają. I co jeszcze bym chciał Wam powiedzieć? Że się nie poddamy i nawet chciałbym powiedzieć, że nikt nie przewiózł tego kajaka i nie będzie przewożony ten kajak, bo nawet wiceprezydent Kalisza powiedział, że przez Kalisz zostanie przewieziony ten kajak, a ja powiedziałem, że nie ma szans, bo to nie będzie zaliczone. Więc to wyzwanie liczy się tylko i wyłącznie wtedy, gdzie dopłynie ten kajak prostą i sami będziemy przenosili przez przeszkody. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie kciuki i yy, udostępniajcie zrzutkę.
Nasz wysiłek jest niczym w porównaniu z wysiłkiem, które podejmują rodzice w pieczy zastępczej, więc tam Was kierujemy nie tylko w ramach zrzutki, ale też w ramach zapoznawania się z tą przestrzenią, bo też mamy nadzieję, ja przynajmniej mam taką nadzieję, że Ewelina i Andrzej będą inspiracją dla innych, żeby podjąć takie wyzwanie.